Usiądźcie, moje pociechy, wygodnie. Idziemy w ostatni fragment czwartego przykazania. Władza świecka. Błogosławię Cię. Tylko sobie wyrzucę kadzidło do pieca. Jest, dzieci, niż i będzie lało uczciwie, albo burza, bo nie idzie do góry dym. Idzie całe mi do gardła, na wysokości moich, moich ust i nie da się po prostu głosić kazania. On idzie taki na wysokości moich oczów. Już się go pozbyłem. Błogosławię Cię. Błogosławię narody, które trwają w wierze. Boże, takich chyba już nie ma. Bo Pan Bóg się pyta, zastanów się, córko, jak wiele jest tych narodów. Jaki procent społeczeństwa musi wierzyć, abym nazwał naród wierzącym? A może to kwestia władzy? Tak. Pan mówi, to kwestia władzy. Jeśli by dzieci wygrał Trzaskowski wybory, to bym wam powiedział, Polska już nie jest katolicka. Polska jest jeszcze katolicka, ale to jest fifty fifty, rozumiecie? Na granicy błędu. Polska jest jeszcze katolicka, wybrała katolickiego prezydenta. A może to kwestia władzy? Tak. To jest kwestia władzy. Władzy świeckiej i kościelnej. Chcę, aby było jasne, że kierunkiem rozwoju i wstecznia, uwsteczniania się narodu kieruje władza.
Kierunkiem rozwoju lub uwsteczniania się narodu kieruje władza. Dzieci, był moment, że Pan Bóg mnie wypionował i powiedział jasno: ja cię powołałem, abyś zbawiał ludzi, a nie zabawiał. Ile ja wcześniej się uzabawiałem ludzi. Grałem na gitarze, śpiewałem im. Dzieci, praktycznie byłem do tańca i do różańca. Skończyło się to. Bo pustelnia i ludzie związani z pustelnią będą tacy, jaka jest tu władza, czyli ksiądz Piotr. Władza jest zawsze powołaniem do służby i wiąże się z wielką odpowiedzialnością, o czym nie wiedzą ci, którzy jej pożądają. Współczuję politykom, tym, którzy dostali władzę. Ukochany mój prezydent Andrzej Duda, on, ja mu współczuję, jaka odpowiedzialność na nim spoczęła, kiedy podpisał in vitro. Dzieci, to wy sobie nie zdajecie sprawę, jakie poniesie koszty odpowiedzialności przed Bogiem i przed narodem. Znacznie lepiej radzą sobie z nią, z tym pożądaniem i odpowiedzialnością ci, którzy jej nie pożądają, i o nich chcę dzisiaj mówić. Ale większość rządzących dzieci pożąda władzę. To jest choroba, to jest nałóg. Władza jako wybranie pochodzi od Boga. Czyli tą łaskę dostał pan premier Tusk, pan Andrzej Duda, pan Karol Nawrocki, pan Trzaskowski Rafał w Warszawie.
Wszelka władza od Boga pochodzi. Władza jako wybranie pochodzi od Boga, który w ręce jednostek powierza rozwój ludzkości. Co czeka nas kapłanów, a w szczególności biskupów na sądzie Bożym, skoro Pan Bóg powiedział, że dzisiaj katolicy, dzisiaj to było w orędziu, mają w głowie papkę. Jeśli idzie o wiedzę czy rozeznanie, mają w głowie papkę. Władza jest koniecznością i jest dobrem. Koniecznością ona musi być. Żeby społeczeństwo szło w szeregu i do przodu, musi być władza. Nie da się utworzyć systemu dzieci życia bez pojęcia władzy i kierowaniem różnorakich, różnorakimi sprawami społecznymi. Poczynając od mojego konika budownictwa, kończąc na muzyce, na teatrze, na sztuce. Władza jest koniecznością, bo inaczej bogaci i bardziej obdarowani w talenty zniewoliliby wszystkich ludzi. I ci, co mają pieniądze, stworzyliby na ziemi obóz koncentracyjny. Władza jest koniecznością i jest dobrem, o ile pochodzi od Boga. Czy dzieci my się podzielili? Nasza wspólnota ma wielu ludzi, którzy mają władzę. Szef ministrantów, szefowie dywizji, szefowa Dnia Różańcowego, co prowadzi. Pani Albinko, tu masz siedem dni władzy. Dzieci dziesiątki różnorakich podsekcji. O ile pochodzi od Boga, jest ukierunkowana na wspólne dobro. Dobro ludzkości. Na dobro ludzkości. Jest też władza, która nie pochodzi od Boga, a jedynie można by ją nazwać dopustem Bożym.
Jaka to jest władza? Jest to ta, która jest zdobywana podstępem, nieprawością, gwałtem i kieruje nią żąda, żądza. Dzieci, hitleryzm osiadł podstępem. I jest to dopust Boży. Zapłacili za Hitlera. Prezydent Niemiec przyjął ogromną łapówę, dziewięć miliardów marek. No i podpisał Hitlera na, premier, na premiera. Dzieci, to jest, to jest, to jest podstęp. Komuniści zdobyli w Rosji władzę podstępem, nieprawością, gwałtem. Mordowali. Tylko w pierwszych pięciu latach wojny domowej do dwudziestego trzeciego roku, bo tam była cały czas wojna na Rosji, zginęło piętnaście milionów ludzi. Tego nikt nie wie. piętnaście milionów Rosjan, rozumiecie? Wymordowanych. Unia Europejska też jest władza zdobyta podstępem. Pamiętacie, jak się przy, przypisywali papieżowi, że chce, jak go oszukiwano, żeby coś powiedział, że papież jest za Unią Europejską, za jedna. Dzieci, totalny podstęp, medialny, oszustwa. Dzisiaj wyszło na jaw, że Unia Europejska płaci gazetom duże pieniądze, żeby przedstawiały dobre imię Unii. Dzieci, nie jest to podstęp? Narzucane ludziom w sposób perfidny. Dla mnie Unia Europejska to jest dopust Boży, władza zdobyta podstępem, nieprawością i gwałtem. I kieruje nią żądza. Nikomu nie daje powołania do zabijania i zdobywania władzy przez mord, mówi Bóg, który jest jej nadużyciem u samego początku. Że Unia Europejska jest zdobyta gwałtem i podstępem, dowodem tego są wszystkie operacje sądowe, naciskanie i łamanie kręgosłupa Polaków i narodów poprzez psychologów, wysyłania ich do poprawczaków, tak jak rodziców, na kursa, dzieci na szkoły.
I w Unii Europejskiej najbardziej nienawidzony jest katolicyzm i profesjonalnie dewastowany i wypychany na margines. Władza w pojęciu Bożym jest powołana do zarządzania całymi narodami, aby jak najlepiej służyły Bogu i wypełniały swoje narodowe powołania. Tu mamy istotę zrozumienia, czy władza jest nieprawa i zdobyta podstępem. Unia Europejska, czytam. Władza w pojęciu Bożym jest powołana do zarządzania całymi narodami. Tak jak to przez wieki czynił Kościół. Teraz oni, tworząc antykościół, robią, próbują stworzyć ten sam mechanizm. A w czym tkwi, że są kłamcami? Aby jak najlepiej służyły Bogu, a Unia Europejska Boga nienawidzi, i wypełniały swoje powołania narodowe. Mieszają ludzi, znikła idea narodów, patriotyzm jest w tej chwili w Europie faszyzmem, obrona własnej ziemi to albo snobizm, dzieci nie wiadomo, rasizm, nie, nie wiadomo jak się czuć, jak się zachowywać jako Polak na tej ziemi. Dlatego Unia Europejska jest tak zwanym naukowym bandytyzmem przy okłamaniu ludzi i łamaniu wiary w Boga i w realizowaniu swojego powołania narodowego. Dzieci, ja nigdy nie wypowiem w litanii loretańskiej, jakaś tam jest emigrantów. Bergoglio za to odpowie. Pan Bóg powiedział w innych orędziach, że tak stworzył narody i tak umiejscowiał, że mieszkaniec Kenii to jest jego ziemia, jego naród, mieszkaniec Polski to jest jego ziemia, jego naród. Dzieci, to jest gorzej niż wieża Babel, bo to jest urzędowe wynaradawianie, wyrzynanie narodów.
Kiedy nas wciągano, dzieci, w system Unii, regiony, po co? By mieszać. Natura dwa tysiące, okręgi, po co? Żebyśmy nie byli wolni w swoich inwestycjach, działaniach. Teraz, dzieci, wykryto ogromne pokłady węgla brunatnego w rejonie Legnicy, na stu metrach. To odkrywkowa kopalnia. Ogromne, największe w Europie. Niemcy wystąpiły wnioskiem, że jest to piękny teren i trzeba tam utworzyć park narodowy. Widzicie, jacy, jacy są dobrzy? Od razu mamy pro, propozycję Unii Europejskiej. Utworzyć park narodowy. Więc z tych zdań jasno wynika, co ja wam pokazuję, Unia Europejska nie jest władzą pochodzącą od Boga. Bo władza w pojęciu Bożym jest powołana do zarządzania całymi narodami, aby jak najlepiej służyły Bogu i wypełniły swoje narodowe powołania. Wytestowano system w czasie kowida, że katolicy nie będą bronili swoich świątyń. Mahometanie mieli pełne świątynie. I nikt nic nie respektował. Nas karano, nasłano policję. Jak patrzycie na mnie, to jestem... I moi ludzie to są męczennicy covidowi. W czasie covidu w kościele byli tylko rycerze. Reszta wszystko siedziało w domu. No i wymyślono im online, moi drodzy, mszę świętą. No i on już nie wrócił do kościoła. Na, naczelny rabin Rzeczpospolitej, który ostatnio został wymieniony w Polsce, on powiedział przed paru miesiącami, że żałuje, że nie bronił wtedy kościoła. Aleś ty bohater. Powtarzam jeszcze raz. Władza w pojęciu Bożym jest powołana do zarządzania całymi narodami, aby jak najlepiej służyły Bogu i wypełniały narodowe powołania. To my na Opolszczyźnie mamy tablice niemiecko-polskie. Przecież Opolszczyzna to była przez wieki, mówiła po polsku. Do Wrocławia mówiono po polsku. Mam dowody historyczne.
Przecież Słowian wyrżnęli Niemcy. Od Łaby za Łabą po kolei wszystko zostało wyrżnięte. To i tak gorliwie tu biorą. Panie Gerdziu, i tak starały się Niemcy, że mamy województwo opolskie. Przecież to Gierdziołek. Jakie to województwo? To miało być śląskie czy wrocławskie. Były takie naciski międzynarodowe, no żeby łatwiej było tam krzewić kulturę niemiecką i wynaradawiać tę ziemię. Ja patrzę ostatnio w jednym ze słowników, pojawiło się jako narody polskie Ślązacy. Jak to? Jak to są Ślązacy narodem? Jak to od wieków jest, cały Śląsk był przy diecezji polskiej, krakowskiej. Wszyscy księża się uczyli przez osiem wieków. To dopiero Prusaki zrobiły w osiemset dwudziestym pierwszym roku, że wyrwały tę ziemię. Tę ziemię głupi Kazimierz, król odnowiciel, dał księciu Raciborskiemu. One były cały czas przy Małopolski, bo Śląsk to jest Małopolska. Kiedy był plebiscyt w dziewięćset dwudziestym roku, Niemcy zwieźli trzysta tysięcy Niemców na lewo na głosowanie. To i dzisiaj polskojęzyczni kierujący naszym państwem mówią, że Ślązacy to jakiś naród. Jaki to naród? Przecież to są Polacy z krwi i kości. Kardynał Diepenbrock w dziewiętnastym wieku, kiedy wizytował Dolny Śląsk, napisał w wizy- aktach wizytacyjnych: dałbym sobie palec uciąć u lewej ręki, żebym umiał rozumieć ten prosty lud. No to w jakimże on języku mówił? Arabskim? Niemiec to napisał. O mieszkańcach Brzegu i Dolnego Śląska. Dałbym sobie uciąć palec w lewej ręce, żebym rozumiał mowę tego prostego wiejskiego ludu. Nikt nie broni Polski. Nikt nie szanuje tej ziemi. W związku z tym, dzieci, ta ziemia znika, bo Polacy nie wykonują i nie wypełniają swojego powołania narodowego. No bo dzieci, nasza władza nie pochodzi z narodu polskiego. Pokażcie mi, ilu tam jest Polaków. Przy okrągłym stole na dziewięćdziesięciu uczestników było tylko pięciu Polaków, reszta to byli Żydzi, mówiący po polsku.
Jak, nam, jak nas kiwnął PiS, kiedy wszedł do wyboru, wygrał wybory i wszedł pod szyldem pani Beaty Szydło Polki, matki Polki. A później pyk, podmy, podmienili i dali nam Żydów i z głowy po dwóch latach. Czy wy tego nie widzicie? Jak ty możesz czuć się Polakiem, jak ci, którzy ciebie tobą kierują, oni podstępem wyrywają ci ducha polskiego z wnętrza? Czy ci, którzy nami rządzą? Nie jest to władza w pojęciu Bożym. Jest to władza zdobyta podstępem. Bo ta władza nie uczy narody, aby służyły Bogu i wypełniały swoje narodowe powołania. Kiedy władza zgodnie z natchnieniem Bożym usiłuje to robić, ma moje błogosławieństwo. Tak zadeklarował Karol Nawrocki przed wyborami. Zachował twarz katolika, był teraz na Bożym ciele. Będzie miał Boże błogosławieństwo w tej bitwie. Choć rządzący mają straczkę. Ja się im dziwię, mają władzę, dzieci nie, nie mogli wygrać wyborów? Co oni robią? Dopatrują się teraz oszustwa, że w, przed dwoma laty w każdej komisji mieli swoich ludzi i nie było oszustwa. To czemu teraz nie mieliście w komisji swoich ludzi? Przecież jesteście stare lisy postkomunistyczne. To wyście porobiły te prowokacje ze złymi, prowo, prowo, ze złymi protokołami, że jakie są oszustwa dzieci. Trzeba znać władzę postkomunistyczną. To oni prowokują i teraz wrzeszczą. Bo jakby im nie wyszło, to przygotowali kilka punktów, gdzie ponoć było tyle głosów i w Krakowie dali więcej Nawrockiemu. W Krakowie by dali więcej Nawrockiemu. Jedzie mi tu czołg, znam to miasto od czterdziestu lat, lewicowe, liberalne do kwadratu i tam by Kraków przepuścił, żeby katolik dostał więcej głosów. Jeśli władza umie prowokować, dlatego dziś daję wam lekcję, abyście umieli pojąć, co to jest władza, moi drodzy, w pojęciu Bożym. Amen.